Siemano, pobudeczka. <laughs> Cześć, Jarek z tej strony, witam Cię na moim kanale i trochę inna sceneria niż zwykle. Wymyśliłem sobie, że pojadę do lasu. Mam nadzieję, że mnie komary nie zjedzą i rowerzyści nie rozjadą. Mamy parę tematów, które chciałbym z Wami obgadać. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dochodzą mnie słuchy o dwóch niepokojących tematach. Jak ale komarów. Jedna jest taka, że ktoś mówi coś o mnie i nie do końca nie wiem po co, bo jakby nie znamy się osobiście. Także dla mnie to trochę farmazon, nie? Jakby ja nie wypowiadam się o nikim, dlatego też nie wchodzę w żadne dramy, nie buduję swojego biznesu na kontrowersji i tak dalej. Nie jestem rozrywką dla gawiedzi, nie celuję w mainstream. Generalnie siedzę sobie, można powiedzieć, siedzę sobie w swojej jaskini i sobie medytuję. A jeśli ktoś trafi na te moje wyziewy z głowy <laughs> i coś mu się w głowie zmieni dzięki temu, no to będzie super, nie? A jeśli nie, to spoko. Robię to jakby bardziej z potrzeby tego, żeby wyrzucić coś z głowy i się z tym podzielić, niż że mam, nie wiem, parcie na szkło. Ja się nigdy nie bałem kamery i tak dalej. Możecie sobie zobaczyć moje pierwsze materiały na kanale Makszakal TV. Nic się nie zmieniło. Tak naprawdę, ale jakby kontynuujemy. Nie wchodzę w dramy. Nie interesuje mnie to. Nie wchodzę w konfrontację, ani inne tego typu Fame MMA <laughs> i tak dalej. Także takie rzeczy mnie nie interesują, nie? Jakby interesuje mnie poszukiwanie prawdy. Zresztą przypomnę, wolność, miłość, świadomość to są główne hasła mojej strony. I jakby praktycznie wszystko, co robię na tym kanale, jakby na JBC blogu, no i wcześniej na Makszakalu, samorozwojowe rzeczy, to są po to, żebyście uwolnili swoją głowę. Moim zdaniem łańcuch emocjonalny, który jest tam zaprojektowany, no jest, można powiedzieć, konsekwentnie i realizowany i przemyślany. <laughs> Jakby miłości nie może być bez wolności, a bez wolności miłości nie może być świadomości. Jakby taka jest kolejność, nie? Także drugą sprawą jest zabieranie ludziom wolności, czyli używanie różnych technik, czy manipulacyjnych, czy już wręcz w OB, wymyślanie różnych tworów tylko i wyłącznie po to, żeby ludzi zniewolić, przestraszyć, jak to powiedzieć, może nie ubezwłasnowolnić, ale uzależnić od siebie, że się jest jedynym centrum wiedzy, a wszyscy inni to farmazony. No nie. Generalnie jak ktoś, ja zresztą robiłem o tym materiał, jeśli ktoś robi coś dla innych i jakby ma tą odwagę, <laughs> wybaczcie, że się będę oganiał od komarów, ma tą odwagę, żeby włączyć kamerę i coś nagrać <laughs> i podzielić się tym z innymi, to już jest bardzo duży plus, ja o tym mówiłem, nie? Jeśli będziesz opowiadał o innych, no to jakby myślę, że ludzie mają swoje mózgi, swoje umysły i na dłuższą metę to ma krótkie nogi, bo to jest kłamstwo, jak każde kłamstwo, nie? Jakby każdy z nas coś tam robi dla innych i jakby fajnie, ale jak zaczniemy wchodzić w konfrontację i tylko po to, żeby przyciągnąć więcej uwagi, to ja w tą grę nie gram. Tak jak mówię, ja siedzę w swojej jaskini i coś tam robię. Jeśli komuś to się podoba, proszę bardzo, mogę się tym podzielić. Druga rzecz. Wiem, że Monroe zrobił dużo dobrego, ale też zrobił sporo takich, no musiał się do czegoś ludziom głowy zakotwiczyć. Pierwsza książka wystarczy tak naprawdę, reszta jest niepotrzebna. I tak w niej jest za dużo zawartości moim zdaniem. Bo z mojej obserwacji, jak już wielokrotnie mówiłem, wynika, że każdy wychodzi, tylko większość z Was nie pamięta. I to jest jakby nasza, może nie fizjologiczna, ale energetyczna umiejętność, którą mamy stłamszoną, nie? I teraz zobaczcie, jeśli idziesz na szkolenie, gdzie masz masę technicznej wiedzy, więcej nawet niż u Monroe'a, bo są tacy, którzy zbierają od innych różne rzeczy, nie? Tworzą z tego różne swoje rzeczy, swoje, uwaga, uwaga, znowu guru idzie, nie? <laughs> To ja jestem przeciwny w ogóle takiej guruizacji, to robi to tylko po to, żeby co? Żeby nakarmić twój świadomy umysł, a teraz zadaj sobie pytanie, na ile to ci pomogło w wychodzeniu? Chcesz kontrę? Proszę bardzo. Wszystkie moje materiały, od początku mówię, że wszystkie moje materiały są po to, że tam jest wystarczająca ilość wiedzy do tego, żebyście mogli odblokować głowę i wychodzić. Nie musicie przychodzić do mnie na szkolenie, do nikogo innego. Przykład. Zaczęliśmy robić swego czasu serię, chyba najfajniejszą oprócz faku, serię waszych relacji, gdzie ja komentowałem, doradzałem i tak dalej. Odnosiłem się do tego w jakiś sposób i fajnie też było wtedy, kiedy przychodził ktoś z was, ten, kto tą relację Miał i na live'ie żeśmy razem gadali, żeśmy sobie jakby to dodatkowo ja dopytywałem jeszcze i tak dalej. To było naprawdę mega. I wystarczył taki materiał, żeby potem dostać następnego dnia kilkanaście informacji od ludzi o tym, że obejrzeli ten materiał, poszli spać i pierwszy raz udało im się wyjść. Tak się wciągnęli w to, nakręcili, odblokowali, zobaczyli, że inni też potrafią, że to jest możliwe. Jakby przerobienie w głowie, mam nadzieję, że mi komar do gęby nie wpadł. <laughs> Przerobienie w głowie tego małego przełącznika w światopoglądzie, że to nie są tylko sny, że to ma znaczenie, ale nie od razu nie przenosimy tego na szukam w senniku, co to ma za znaczenie. <laughs> Nie, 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 tylko nie to. Nie chodzimy do wróżki, <laughs> ona też nie wie, ani do jasnowidza. Generalnie jak chcecie rozwinąć tą umiejętność, proszę bardzo, <laughs> zapraszam, mogę wam troszeczkę podpowiedzieć, co gdzie i zajrzeć i co gdzie zrobić. Jakby takie moduły można sobie dorysować. I generalnie nic wam nie jest potrzebne, nie? Ja zrobiłem sanktuarium jako moduł, jako wielomodułowy system samorozwojowy, nie? To nie są warsztaty z OOBE, to nie jest, to jest generalnie warsztat z rysunku, ale z takiego dość potężnego, bo tam są jedne z najpotężniejszych, znowu użyję tego słowa, narzędzi samorozwojowych, jakie udało mi się stworzyć. Może nie tyle do końca jestem ich autorem, co wymodelowałem dużo umiejętności i na tej podstawie w swoim sanktuarium zbudowałem bardzo dużo modułów, narzędzi i jakby bibliotekę dodatkowo i kilka innych rzeczy. Jakby bazę wiedzy, można powiedzieć, zebrałem sobie, nie? I teraz na podstawie tych rysunków wy sobie to też instalujecie pod moim okiem. Teraz tak, dwie rzeczy. <clears throat> Zrobiłem tych edycji, nie wiem, ponad 10. Zacząłem robić od 2006 chyba. W niektórych latach robiłem 3 nawet edycje, a potem już mi się nie chciało, potem robiłem jedną, potem nie robiłem wcale. Jakby jedna ważna rzecz. Jeśli chodzi o background, no to ja od 2002 roku zacząłem się bardzo interesować samorozwojowymi, takimi tymi nowoczesnymi technikami i zacząłem to mocno się szkolić w tym. A szkolenia zacząłem robić tam, znaczy indywidualne zajęcia zacząłem robić już 2002-2003, nie? A szkolenia takie grupowe, powiedzmy, były już od roku gdzieś tam 5, 6 się zaczęły. W szóstym było sanktuarium, nie? Można powiedzieć. Takie pierwsze zajawki.
Nagrań mam część, bo nie wszystkie miałem możliwość nagrywać. Jedno z nagrań pierwszych macie dostępne do kupienia, jakby i tam jest praktycznie zawarte wszystko i to był niezły hardcore, bo tam jednego dnia to wszystko zrobiliśmy. Także 10 obrazów uczestnicy narysowali jednego dnia. A to, zaznaczam, byli ludzie, którzy nie wiedzieli o tym, co ja potrafię, chociaż tam było kilku moich znajomych, bliższych i dalszych. Niektórzy naprawdę długo mnie znali i nie wiedzieli, co ja potrafię i nie wiedzieli, co ja sobie w głowie mącę. <laughs> Ale narysowali. Wiele z tych osób kontynuuje temat, tak i z kolejnych edycji, i rysują sobie dalej. Jakby jedna ważna rzecz. Te obrazy to nie jest tak, że rysujecie i odkładacie do szuflady. Tylko to są wstępne szkice waszych prac i waszych projektów, z którymi pracujecie od tamtąd do teraz i będziecie pracowali dłużej. Także od razu zaznaczam, jeśli ktoś się gdzieś tam zdecyduje na jakieś moje warsztaty, to tak to wygląda. To jest ogromna praca domowa i powiem Wam tak, no może nie dużo, bo dość świadomi ludzie do mnie przychodzą. Już odsiewam, powiedzmy, i z poziomu ceny samej, i z poziomu tego, jak jest skonstruowany opis i tak dalej, że tam ktoś przypadkowy nie trafia. To nie jest produkt skierowany do mainstreamu. Tam nie będzie 1500 ludzi na sali, nie będziemy skakać i się motywować. Tam jest cicha i spokojna, wewnętrzna, głęboka praca ze sobą. Dlatego biorę bardzo mało osób, w tym roku 20 maksymalnie, i będę robił warsztaty. Ale to za chwilę. Co jeszcze? Możecie sobie zajrzeć do mnie na stronę i zobaczyć, ja mam dużo rzeczy poukrywanych na stronie. Zajrzyjcie sobie do wyszukiwarki i wpiszcie sobie archiwum. Zobaczcie sobie, jak wyglądał zestaw. Nie ma tam już opisów, są tylko miniatury, bo opisy pousuwałem. Zobaczcie sobie, jaki zestaw szkoleń robiłem tam 2006 chyba 12, a potem 2013, 14 to się bardzo zmniejszyło, bo został tylko tak naprawdę klub, sanktuarium i matryca, a potem już było tylko sanktuarium. Jakby najpierw były dużo dynamik socjalnych, jakieś tam randki z ex, dynamiki socjalne, postawa, jakieś obozy i tak dalej, i tak dalej. Tego było bardzo dużo. Jakby kreatywność moja ciągle zawsze była i jest duża, więc projekt takich szkoleń było tego bardzo dużo, różnych, nie? I też to są jakby to były szkolenia, które były dla ludzi takie otwarte. Było bardzo dużo szkoleń zamkniętych, gdzie robiłem dla, no zupełnie inne, nie? Na zamówienie. Projektowałem pod potrzeby, czy to dla biznesu, czy dla zamkniętych grup jakichś tam. Zostało tylko sanktuarium. Dlaczego? No to już mówiłem. Najpotężniejsze narzędzie. Także możecie się tym pobawić. Macie na stronie, możecie sobie to kupić, jak chcecie. Jak nie, to praktycznie, może nie w takiej pigułce, nie? Ale macie bardzo dużo takich wskazówek na moim kanale. Tylko musicie poświęcić czas i przejrzeć darmowe materiały, nie? A teraz druga rzecz.
Czy wy zaczniecie wychodzić, czy nie, po jakichkolwiek warsztatach, to nie jest wina tych warsztatów, tylko wasza, tylko że z jednej strony, tak? Bo to wy powinniście takich rzeczy się uczyć, czy tak się, z mojego punktu widzenia to jest, że wy się obieracie jak banan, nie? Albo jak cytryna, z ograniczeń, żeby dojść do tego źródła swojego i dopiero stamtąd wystartować. I teraz warsztat, na które chodzicie, gdzie macie bardzo dużo technicznej wiedzy, to ona wam dokłada cebuli. Moim zdaniem. Znaczy wy sobie dokładacie, nie? I teraz co z tego, że zapchacie sobie głowę technikaliami, jak one wam nie pomagają. A dlaczego? No wiem to z doświadczenia. Siedzę w tym od 20 lat ponad. I pracuję z wami indywidualnie. Druga rzecz. Nie dopowiedziałem jeszcze z tych słabych rzeczy. Jeśli ktoś przychodzi do mnie i mi mówi o kimś innym, że jego szkolenie nic mi nie dało, że wydałem tylko pieniądze, to ja mówię, słuchaj, z jednej strony mi przykro, ale z drugiej strony ja nie jestem działem reklamacji tego gościa. Ja wiem, że wam jest łatwiej przyjść i albo w internecie nasmarować, albo do kogoś innego takiego jak ja, powiedzmy do konkurencji przyjść i ponarzekać, żebym ja wam może coś doradził i tak dalej, ale chodzi tu o to, żebyście wrócili do tego miejsca i złożyli reklamację, bo jakby to nie jest 5 zeta i warto by było, żebyście to załatwili we własnym zakresie, nie? To jedna sprawa. Druga rzecz. Dochodzą do mnie takie głosy też, że niektórzy mocno manipulują ludźmi w ten sposób, że nagradzają ich, robią z nich jakieś tam grupy, te grupy między sobą jakoś tam współzawodniczą, albo nie wiem, walczą, nie walczą, nieważne, nie interesuje mnie to. Dla mnie nakładanie różnych etykietek na ludzi jest zabieraniem im wolności. Ja rozumiem, że może ludzie lubią gry terenowe, lubią paintballa na przykład i okej, to jest chwilowo, ale jeśli zamykasz ludzi w jakiejś grupie, zaczynasz nadawać im rangi, zaczynasz nadawać im uprawnienia i przywileje i one są zależne od twojego kaprysu i teraz jak ktoś ci podpadnie, to go odsuwasz, wyrzucasz i tak dalej, chociaż w swoim marketingu mówisz, że dostęp do grupy jest po tym, jak jesteś uczestnikiem, no to ktoś z tej grupy jak potem wypada, no to trochę słabo, nie? Tylko dlatego, bo ty miałeś focha albo ty miałaś focha. A to nie do końca jest fajne, no bo za tym idzie kasa, tak? Jakby ktoś zapłacił za ten dostęp, płacąc za te warsztaty. To nie jest fajne. A jak wchodzą takie techniki już ubezwłasnowolnienia ludzi, to zaczynamy się bawić w ten, znaczy ja nie akurat, ale ten ktoś zaczyna się bawić w tematy sekciarskie, a to ma bardzo krótkie nogi, bo w tym kraju nie wolno robić takich organizacji. Także uważajcie bardzo, żebyście się nie zagalopowali gdzieś. Coś mi tu lata.
Bo to jest bardzo niezdrowe, jak ludzie zaczynają się izolować i odbierają sobie wolność, zamiast ją dawać. Większość z nas jest stłamszonych, czy to pokoleniowymi jakimiś uwarunkowaniami, czy socjalnymi, aktualnymi, czy <laughs> tak, aktualnymi, socjalnymi i tymi wszystkimi schematami, którymi ludzie się teraz posługują, to jest jakaś masakra. Dlatego ja wolę siedzieć sam wiecie, w jaskini czy w lesie, <laughs> niż zderzać się z tymi schematami, bo to jest naprawdę męczące, jak każdemu z osobna trzeba to samo powtarzać, nie? Ja wiem, że nie macie czasu i nie chcę wam się przekopywać przez materiały, no ale to wtedy jakby ja też nie mam czasu. Dlatego mój czas kosztuje tyle, ile jest na stronie. Oczywiście w tym miesiącu macie dużo promocji, bo obniżyłem mocno cenę, tam i o połowę, i jeszcze promocja jest, chyba nie mówiłem o niej, więc mówię teraz. Jest wakacyjna promocja, jest opis, w opisie szkolenia się pozmieniało. Będzie sanktuarium w tym roku, trzydniowe, znaczy 2,5 można powiedzieć. Dwudniowe głównie, a trzeci dzień to będzie na Q&A i na jakieś dorzucenie, rozszerzenie jakiegoś tematu, tam 2-3 godzinki sobie posiedzimy. To jest jedna niespodzianka, że będzie szkolenie stacjonarne. Prawdopodobnie będzie w Warszawie, chyba że znajdę jakiś inny fajny obiekt. No, obiektów jest dużo, więc zobaczymy, co wybiorę. Ale najbliżej będzie do Warszawy i najłatwiej dojechać każdemu z każdej strony, jakby czy z Bielska Białej, czy z Wrocławia, czy z Białegostoku, czy ze Szczecina, więc Warszawa prawdopodobnie będzie. Co jeszcze? To 2 dni, nie jeden, na 2,5. Cena będzie dużo niższa, bo to nie będzie za 2,5 dnia 12 500, tylko jak dobrze zdążycie, to będzie bez tej dychy. <laughs> A jak nie zdążycie, to będzie trochę więcej. Jak się zaśpicie, to będzie standardowa cena. To jest jedna niespodzianka. Druga to była z tymi promocjami. Trzecia to, że będzie gość, może współprowadzący, może tylko asystujący. Jeszcze dogadujemy warunki, zobaczymy. Generalnie, tak jak mówiłem, ja mam background szkoleniowy bardzo duży i odwalałem dzięki kreatywności dużych, fajnych numerów różnych. Na przykład robiłem coś takiego jak projekt Radość, w którym naraz prowadziliśmy i zajęcia indywidualne, i szkolenia grupowe w 6 trenerów. Czyli siedziało 6 trenerów, a tu siedział jeden klient i robiliśmy terapię. I ten jeden klient dostawał nie jedną mapę rzeczywistości, tak bym siedział jeden na jeden ode mnie, tylko od tych 5 czy 6 osób zależy, ile nas tam było w danym momencie. A to było mniej więcej 5 albo 6 osób, zależy, czy wszyscy akurat mogli być, czy nie, na danej sesji. Także dostawał jeden gość do swojej mapy rzeczywistości, dostawał 5 lub 6 dodatkowych, nie? Także taka terapia, taki coaching trwał godzinę i wystarczało. <laughs> Nie musiał chodzić 5 lat na terapię. <laughs> Tak byliśmy dość kontrowersyjni. <laughs> Takie rzeczy robiliśmy. Szkolenia grupowe tak samo.
Też żeśmy takie rzeczy robili i nawet robiliśmy podczas szkoleń różne terapie. Takie jakby zdejmowanie fobii na różne inne insekty i tak dalej, nie? Takie rzeczy. Także tutaj ja co roku zawsze lubię robić coś innego, coś nowego. Jakby wiadomo, że moje warsztaty sanktuarium nigdy nie są takie same. To jest, można powiedzieć, 10 takich samych obrazów masz do narysowania, jakby modułów, ale dla każdego z Was to będzie znaczyło co innego. Uwierzcie mi, bo widziałem. Było paru takich negusów, którzy przyszli na początku i tak, co ty tam opowiadasz? Byli starsi ode mnie, dużo niektórzy. Co ty tam opowiadasz? Co ty się tam znasz o życiu? Ta, ta, ta. A potem płakali jak koty, bo się wkręcili dobrze i jakby doszli do swoich emocji, rozładowali to, rozbili to i naprawdę zakumplowaliśmy się i kumplujemy się do teraz, nie? A także <laughs> praktycznie u mnie nie istnieje dział reklamacji, bo nie ma potrzeby. Jak ktoś ma jakiś kłopot, to przychodzi z nim od razu do mnie i go rozwalamy na bieżąco, nie ma problemu. Nie ma chodzenia i opowiadania o mnie jakichś tam farmazonów, że u mnie czegoś nie było. To, co zaproponowałem w ofercie, to jest, no i nawet jest więcej. Przede wszystkim te moduły, które rysujecie, ja sobie zaglądam do każdego z Was i patrzę, co Wy robicie. Także jesteście pod takim moim troszkę nadzorem, nie? Nie tylko takim naocznym. <laughs> Ale to takie tam pod spodem idą trenerskie tematy. O wszystkich niespodziankach chyba powiedziałem, o tym powiedziałem, no. To sobie poczytacie na stronie, co trzeba. Ja już się chyba nagadałem, wygadałem, co miałem wygadać. Tak mi się wydaje, że wszystkie rzeczy poruszyłem, które chciałem. Poczekajcie chwilkę, teraz spojrzę do telefonu w notatki, czy czegoś nie pominąłem. Sio, komar. Nie to. Ładnie śpiewają ptaszki, nie? Mega miejscóweczka. Jest tu dużo fajnych górek, można pojeździć rowerem. Dobra, chyba wszystko. Tak jak patrzę, to chyba wszystko. Jeśli coś będę miał dodatkowo, to Wam już dogram lokalnie. Przy komputerku sobie usiądę. Także podsumowując, moi drodzy, nie wchodzę w żadne interakcje. O, ale mi tu brzęczy. Nie wchodzę w żadne interakcje kontrowersyjne, bo mnie to nie interesuje. To nie jest budowa... Znaczy ja tak nie pracuję. A może jeszcze nawiążę do tego. Ja tak nie pracuję. Tak by to, o czym mówię, jestem dość spójny z tym, jak pracuję i jak to przedstawiam. Czyli nie buduję dookoła siebie jakiegoś nie wiadomo jakiego nie wiem, kręgu tajemniczości, zaufania i tak dalej, jakiegoś takiego, wiecie, małego kółka zaufania akolitów. To mnie w ogóle nie interesuje, bo to prowadzi do sekciarstwa i guruizacji, a tym się brzydzę, bo to odbiera ludziom wolność, a ja generalnie wolę być świadkiem tego, jak obierasz sam z siebie, z tych skórek banana i jesteś bardziej wolny dzięki temu, nad czym pracujemy, a nie ja ci będę dokładał jeszcze tej cebuli, nie? <laughs> Do tej kaszanki. <laughs> No, to jakby to. Myślałem, że... A, jeszcze dopowiem coś, bo miałem kilka pytań na ten temat. A propos zdrowia, to czasem mnie coś złapie i jakby mam nie tyle, że doła, bo ja nie miewam dołów, ale po prostu muszę się zająć zdrowiem i doprowadzić. Nie wiedziałem, ile to zajmie, dlatego mówiłem, że prawdopodobnie nie będzie szkolenia grupowego, ale dość szybko z tego wyszedłem, więc jest szansa, że zrobię. Tylko wcześniej termin był na 24 sierpnia, a ja już wylatuję 24 sierpnia. Miałem 25 lecieć, a wylatuję 24 do Szkocji, a potem do Nowego Jorku, więc musimy zrobić tydzień wcześniej, czyli 16, 18 zrobimy szkolenie, no i macie terminy tam promocyjne do tego, żebyście mogli zdążyć z mniejszymi cenami, z wyższymi cenami i tak dalej. Aha, ważna jeszcze rzecz. A propos zajęć indywidualnych. Ja pracuję generalnie od 9 do 17, tak? O, ale tak jak pisałem tam gdzieś kiedyś na stronie, jeśli ktoś przyjdzie danego dnia i aha, bo może mój harmonogram jest między 9 a 17, ale zostawiam sobie jeszcze 18 i 19 takiego buforu, bo czasem zdarza się tak, że ktoś przychodzi w ciągu dnia albo rano i pyta się, czy możemy dzisiaj, bo chciałby już dzisiaj, nie? Ja mówię, no dobra, spoko, no to sobie w tą godzinkę na 18 czy 19 mogę was dokoptować, nie? W soboty są tylko 2 godziny, 10 i 11, czyli od 10 do 11 i od 11 do 12. Chyba że naprawdę ktoś tam jeszcze będzie chciał coś mocno, to możemy jeszcze dorzucić tą 13, ale to już jest tak naprawdę nadwyrężone, no bo jakby od poniedziałku do piątku mamy czas, tak, na pracę. Chyba że wy też pracujecie, nie możecie, no to mam te 2 godziny wieczorne i możemy sobie tam coś ogarnąć, nie? I jakby tyle. I co? Aha, jeszcze jedna rzecz. Ta 50. promocja, co macie urodzinowa, trwa cały czas, do końca roku jest, a w czerwcu będzie moja. Też 50, ale no w moje urodziny, tak by to ogłaszam. I na zajęcie indywidualne, nie? I na produkty w sklepie. A jeśli chodzi o sanktuarium, to jest już w opisie sanktuarium, ja to może wrzucę jednak na stronę, bo nie będziecie tego szukać w wyszukiwarce. W opisie sanktuarium jest już rozpisane, jak są promocje. Do końca czerwca macie jedną, do końca lipca macie drugą, a w sierpniu jest już normalnie taka cena standardowa, jak się spóźnicie. Oczywiście jest tylko 20 miejsc, więc wiadomo, kto zdąży, ten pierwszy, ten lepszy. Jedna edycja będzie dwóch, więc jak będziecie 21, To się nie załapiecie. Niestety. 20 osób. Dlaczego? Bo chcę mieć z wami w miarę osobisty kontakt. Podczas zajęć ja z każdym, jak coś maluję, sobie rysuję, to ja sobie podejdę do każdego przy niektórych modułach i sobie tam chwilkę pogadam, nie? Z kimś tam. Indywidualnie, po cichutku, coś sobie tam dopowiemy, coś sobie dorzucimy i tak dalej. Tak, żeby trochę indywidualnego też podejścia było, nie? Tak to u mnie wygląda. Po zajęciach możemy sobie jeszcze usiąść, coś tam pogadać, ale generalnie pytania spisujecie sobie w czasie zajęć, jak ja prowadzę coś tam, dużo nie będzie prowadzenia, więcej będzie waszego malowania. Także ostatni dzień będzie na Q&A i żebyście mogli wrócić do domów bezpiecznie, no to kończymy o 12 w niedzielę, nie? Tak to będzie wyglądało. Tak logistyka wygląda. Datę macie, poziom promocji macie, ceny sobie zobaczcie na stronie, to chyba wszystko. No dobra. Posiedzę sobie tu jeszcze chwilkę, posłucham ptaszków. A wy do widzenia, do zobaczenia, cześć. Latajcie szeroko, nie wąsko. Pobudka znowu.